Hej mała, ale do Q3 to już wejdziesz, co? Siemanko, z tej strony Arczi, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, w kolejnym teście, a w dzisiejszym teście przedstawię Wam Audi Q3 drugiej generacji. Jest to wersja zwykła, można powiedzieć. Oprócz takiej wersji wychodzą również wersje Sportback. Wersja Sportback różni się tym, że ten tył mamy po prostu bardziej ścięty. Zacznijmy sobie oczywiście od omówienia sylwetki tego samochodu, jak to tutaj wizualnie nam się prezentuje, bo wizualnie trzeba przyznać, że Audi się postarało. Samochód w mojej subiektywnej opinii wygląda naprawdę dobrze. Jedno, co mi się tutaj nie podoba osobiście, to oczywiście chromy. Ja tutaj raczej te chromy zrobiłbym na czarno, wtedy byłaby taka wersja black, powiedzmy. Dzisiejszy wóz, który przedstawiamy, jest to dokładnie wersja z 2021 roku z silnikiem 1.5 TSI z napędem na przednią oś. Były również silniki 1.4 w hybrydzie plug-in. 1.5 jest to miękka hybryda. Były również pojemności 2.0, 2,5 w RSQ3 oraz były oczywiście diesle, a z diesli jedynie dwulitrowy diesel. Oczywiście są też wersje Quattro, tutaj akurat tego Quattro nie ma, co być może wpływa delikatnie na ekonomię tego samochodu. Ciekawe jest to, i zobaczymy sobie to podczas też jazdy próbnej, że spalanie nawet tego silnika 1.5 TFSI, który no, moim zdaniem zawsze był ekonomiczny, przecież w Golfach, w Passatach, w Skodach można spokojnie zejść do spalania rzędu 5-6 litrów. Tutaj, czytając raporty spalania średniego na internecie, doszedłem do informacji, że tutaj średnie spalanie to jest 8 litrów. Coś mi tutaj nie pasuje, aż mi się nie chce wierzyć, że taki samochód może tyle spalić, aczkolwiek, no wiadomo, mamy tutaj do czynienia z SUV-em. Ma to coś wspólnego również z tym, że mamy tutaj gigantyczne felgi, aczkolwiek, no wiadomo, że tutaj mamy też gigantyczne nadkola, więc gdzieś to nam się tutaj traci, aczkolwiek felga, która moim zdaniem wygląda bardzo dobrze, jest to felga Audi Sport, oczywiście jakby nie dopłacając, można było tutaj mieć nawet chyba 17-calowe felgi, od 17 się zaczynało. W tym przypadku mamy aż 20 cali o szerokości 255. No siłą rzeczy to musi wpływać na spalanie tego samochodu. Wracając do omówienia sylwetki tego samochodu, no wydaje mi się, że wygląda naprawdę dobrze. Zarówno przód tego auta wygląda tak dosyć agresywnie, fajne są te wykończenia, już widać te nowe lampy Audi, dosyć ostra linia, ostre cięcia, Fajnie wygląda to sportowo, mimo tego, że to jest SUV, wygląda on dosyć sportowo. Tył tego samochodu w mojej opinii również wygląda bardzo fajnie. Fajnie wyglądają te lampy. Fajny tutaj jest taki dyfuzor, na który warto zwrócić uwagę. Ten dyfuzor naprawdę tutaj ciekawie wygląda. Oczywiście, no wiadomo, to jest tylko taki zabieg stylistyczny. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie. Oczywiście tu też są jakieś dokładki, które dołożył sobie właściciel poprzedni, od którego kupiliśmy ten samochód. No to już tak mniej ciekawie wygląda, aczkolwiek no to już jest kwestia tak naprawdę gustu, więc nie będziemy się do tego przyczepiać. A więc przejdźmy sobie do ergonomii tego samochodu i zaczniemy w tym przypadku od bagażnika, jak zwykle. W naszej wersji, czyli z wersji, można powiedzieć, zwykłej, ten bagażnik to jest 675 litrów. W przypadku wersji Sportback jest to jedyne 530 litrów, więc no, jak już widać na pierwszy rzut oka, ten bagażnik nie jest jakiś duży. Mamy tutaj schowki po bokach, gdzie możemy sobie tutaj wrzucić na przykład apteczkę bądź jakieś inne tak naprawdę pierdoły. W przypadku Superba ta podłoga była ładnie schowana, gdzieś tam był wyciągnięty maks z tego bagażnika. No tutaj ewidentnie tego maksa nie ma. Oczywiście jest to spowodowane między innymi tym, że mamy tutaj jakieś dodatkowe rzeczy. W tym przypadku mamy zestaw naprawczy oraz subwoofer ze względu na to, że mamy tutaj nagłośnianie Bang & Olufsen, które oczywiście sobie również sprawdzimy. Nie jest to samochód rodzinny. Jeśli szukamy samochodu rodzinnego, no to przynajmniej musimy iść w Q5. Chociaż Q5 też nie jest jakieś gigantyczne, ale na pewno większe. Więc tutaj w tym przypadku jest to bardziej taki, nawet widziałem film, dlaczego Q3 jest emeryt wagenem. No trochę jest to taki samochód dla emeryta bądź dla kobiety. No na pewno nie jest to samochód, którym pojedziemy na wielkie wakacje z dwójką czy trójką dzieci. Tym samym przejdźmy sobie do kolejnej części ergonomii, czyli miejsce z tyłu. Coś, co chciałbym od razu tutaj zauważyć, to jest przede wszystkim wykonanie tej tylnej kanapy. Zobaczcie, że ona nie idzie tutaj na prostą, tylko wyciągnięte są te fotele, czyli tutaj no, mamy narzucone, że jest to tak naprawdę samochód. Oczywiście możemy tutaj w piątkę usiąść, ale raczej jest to samochód przystosowany do maksymalnie 4 osób, które przynajmniej będą siedzieć w miarę wygodnie. Mamy oczywiście isofiksy, więc teoretycznie gdzieś tam dziecko można zawieźć. Fajnie mamy wyciągnięte te miejsce na pasy bezpieczeństwa. I co warto również zauważyć i w jaki sposób możemy sobie powiększyć ten bagażnik, możemy, uwaga, przesunąć kanapę. Ja mam 1,80 m i tutaj, kurczę pieczone, siedzę wygodnie, powiem szczerze. Ty byłeś jak z przodu?
Nie byłem.
Nie byłeś, okej, ale jest na równo z fotelem kierowcy. Fotel kierowcy jest nawet dosyć mocno przesunięty do tyłu, więc wydaje mi się, że okej. Siedzę wygodnie.
I kolejna rzecz, czyli króciutki podłokietnik. Solidność wykonania raczej jest dosyć na wysokim poziomie. Raczej nie wydaje się, żeby to się miało zaraz rozpaść, aczkolwiek i tak system jest dosyć skomplikowany. W porównaniu do innych samochodów jest bardzo krótki. Nie rozumiem, czemu by tego nie wyciągnąć chociażby dotąd. Mamy tutaj jakieś nawiewy na tył, które możemy sobie manualnie przestawiać. Spoko. Czyli mamy tutaj taką ala trzystrefową manualną klimatyzację. Gniazda USB-C. Mamy tutaj jakąś siatkę na jakieś pierdy. My tutaj będziemy zaraz robić sobie skalę ocen, subiektywna skala ocen Arcziego, która będzie miała za zadanie wyciągnąć oczywiście średnią ocen z danego samochodu. Oczywiście będziemy to robić pod kątem danego samochodu, czyli jeśli kupujemy Q3, no to nie oczekujemy tego, żeby z tyłu siedzieć jak prezes. Aczkolwiek będziemy musieli wziąć pod uwagę, no, że jednak gdzieś tam można z tego wyciągnąć więcej. Wiadomo, że w samochodzie typu Hyundai i20 nie będziemy szukać dużo miejsca z tyłu, aczkolwiek no, w jakiś sposób trzeba będzie to ocenić. Tył, jak chodzi o design, mamy tutaj czarną podsufitkę, mamy S-Line zewnętrzny, S-Line wewnętrzny, więc wygląda to bardzo fajnie. Podoba mi się tutaj zabieg stylistyczny z tymi klamkami, wyglądają one bardzo ciekawie. Mamy tutaj ambient, który wygląda całkiem ciekawie, szczególnie ciekawie wygląda z przodu, to zaraz przejdziemy do tego. To szczerze można by zastąpić jakąś listwą dekoracyjną, żeby to wyglądało ładniej. Aczkolwiek generalnie trzeba przyznać, że całkiem w porządku. Przechodzimy do przodu. Przechodząc do przodu powiem, że mamy tutaj elektryczne fotele bez pamięci, plastikowe aluminium, ładną klamkę, powtórzę to drugi raz, że ta klamka naprawdę mi się bardzo podoba. Tutaj mamy trochę tego piano black. Ten piano black jest w takim miejscu, w którym on nie powinien się tutaj rysować. Często ten piano black producenci dają na przykład tutaj, co moim zdaniem jest słabe ze względu na to, że zawsze tutaj gdzieś kurtką zahaczysz, paluchem i tak dalej i to się rysuje. W tym przypadku tego nie mamy, więc ja bym to ocenił na plus. Mamy tutaj taki plastik, który wygląda może bardziej tandetnie niż taki piano black, ale na pewno jest to lepsze pod kątem utrzymania czystości, utrzymania ładnego po prostu wyglądu w środku. Mamy również ładowarkę indukcyjną. Mamy tutaj skrzynię S-Tronic. Skrzynia trochę inna niż w wszystkich innych Audikach, tych nowszych. Tam jest ta gałka skrzyni, jest taka bardziej prostokątna. Tutaj mamy taką bardziej przypominającą gałkę po prostu. Odpalimy sobie ekrany. No i trzeba przyznać, że jest tutaj jeszcze jeden zabieg. Pokażemy Wam to teraz na przebitkach.
Ambient. Ambient, który wygląda po prostu fajnie. Można sobie zmieniać te kolorki i świeci się ten napis tutaj. I to jest zajebiste. To mi się, nie wiem czemu, ale cholernie mi się to podoba, że ten napis się świeci. Nawet jak, o, teraz sobie zmniejszymy, nawet teraz widać, że on się świeci na żółto. No jest to po prostu takie fajne. Mamy tutaj system Audi, który działa naprawdę bardzo dobrze. Ostatnio już trochę się nim pobawiliśmy. Mamy Virtual Cockpit, który wygląda również dobrze, którego również możemy sobie dostosowywać. Działa to szybko, fajnie. Zauważyłem już, że jest tu naprawdę dużo głośników, więc ten Bang & Olufsen powinien dobrze grać, a to sprawdzimy sobie teraz. Puścimy Buddy. Muszę przyznać, że to jest chyba póki co najlepsze audio, jakie testowałem w samochodzie. Mamy podłokietnik, który można dostosować, więc to też spoko, nie jest to takie oczywiste w samochodach, więc jak najbardziej na plus. Gdzieś tam automatyczny hamulec ręczny, dwustrefowa klimatyzacja. Mamy też grzane dupki. Mamy tutaj kamerę cofania, mamy oczywiście czujniki cofania, mamy tempomat aktywny, grzane dupki. Oczywiście tutaj możemy sobie też na kierownicy coś pozmieniać. Utrzymanie pasa ruchu, automatyczne światła, automatyczne światła długie. Mamy S-line'owe fotele w półskórze, które wyglądają całkiem ciekawie, aczkolwiek na filmie one przez to, że gdzieś tam ten włos się zmienia, to one mogą wyglądać na brudne, aczkolwiek są czyste. Mi się to całkiem podoba. Design jest w porządku i w Audi zawsze jest, te fotele są jakoś wykonane w taki sposób, sorry za kaptur, fajnie się siedzi, komfort jest po prostu duży, gdzieś tam z przodu jest naprawdę duży komfort i tutaj jest też fajna rzecz, można sobie zagłówek dostosować, można go przesuwać w ten sposób, do przodu, do tyłu, co jest spoko, bo na przykład wysuwając go całkiem do przodu, możesz sobie jechać i opierać głowę. To co? Przechodzimy tym samym do jazdy próbnej. A na końcu zrobimy sobie skalę ocen. Subiektywną skalę ocen Arcziego. Także zostań do końca, drogi widzu, a w tym momencie możesz kliknąć lajka, dać suba, dzwoneczek i skomentować, bo to zwiększa zasięgi, więc bardzo bym Cię prosił, żebyś to zrobił. Jest tutaj silnik 1.5 TFSI, czyli to jest no to samo co 1.5, co to się dzieje? Jest to to samo co 1.5 TSI w Volkswagenie. Ja osobiście ten silnik lubię. Spotkałem się z opiniami w internecie, że niby on jest taki beznadziejny i niby ten dwulitrowy lepszy i tak dalej. Aczkolwiek wydaje mi się, że tańszy w obsłudze, tańszy w utrzymaniu będzie właśnie ten 1.5, ze względu na to, że chociażby mamy tutaj rozrząd na pasku, a nie na łańcuchu, co już zmniejsza nam na przykład koszt wymiany tego rozrządu o kilka tysięcy. Już przy takiej niższej prędkości słychać szumy.
Więc pod względem kultury pracy tego samochodu, no to będziemy tutaj delikatnie odejmować punkty. I faktycznie jest twarde zawieszenie. Jedziemy trochę teraz po takiej nierównej drodze. Patrz, ja czuję każdą nierówność, każdą nierówność.
Jest twardo, jest.
Zobacz to.
Tak.
Bardzo mocno, bardzo mocno i jakby jest takie uczucie, że ten samochód, no naprawdę bardzo mocno czuć te nierówności i on się dostosowuje do każdej nierówności w tej drodze, co powoduje taki delikatny dyskomfort, można powiedzieć, podczas jazdy. No i tutaj też, kurczę pieczone, no nie wiem, czy Q3 powinno być aż tak, można powiedzieć, nastawione na sport. Jak chodzi o te wszystkie asystenty bezpieczeństwa i tak dalej, to działa bardzo dobrze. To trzeba przyznać, że pod tym kątem no jest to wszystko dopracowane, tak samo pod względem tych multimediów i tak dalej. No to trzeba przyznać, że grupa VAG to tutaj im to wychodzi. Oczywiście kamera cofania, nie ma kamery 360, aczkolwiek wydaje mi się, że ta kamera cofania jak najbardziej wystarcza. Oczywiście nie słychać tutaj jakichś stuków, takich rzeczy. Te zawieszenie pracuje dobrze. Oczywiście podczas skrętów będzie nas wyjątkowo dobrze ten samochód trzymać, więc to na pewno na plus. Szerokość opony również sprawia, że raczej w zakręty możemy wchodzić bezpiecznie z większą prędkością, więc oczywiście to też nie jest tak, że tutaj będziemy za to jakoś bardzo, bardzo negować. No coś za coś, tak? Coś za coś. Mam tutaj średnie spalanie z 13 700 km, 264 godziny jazdy, 8,1. Faktycznie, średnie spalanie około 8 litrów. No jest to ciekawa sprawa. Jak chodzi o cenę, nie będziemy tutaj mówić o dokładnej cenie takiego samochodu, no bo musicie wziąć pod uwagę, że cena to nie tylko, bo na przykład ostatnio wrzucałem gdzieś tam shorty i TikToki ze Skody Superb, gdzie powiedziałem, że ten samochód kosztował między 100 a 102, taki samochód kosztuje między 100 a 120 tysięcy złotych. Wyśmiewanie w komentarzach i tak dalej, że jak to tak, że na pewno tyle to nie kosztuje, że za taki samochód to w ogóle powinniśmy zapłacić 50 tysięcy złotych, słuchaj. W tym przypadku akurat ten egzemplarz to był koszt w granicach 130 tysięcy złotych. Tutaj mamy 80 tysięcy przebiegu, mamy silnik 1.5, mamy S-Line zewnętrzny, wewnętrzny, mamy naprawdę fajnie utrzymane auto. No jest od pierwszego właściciela, nie było tu żadnej szkody, samochód jest w oryginalnym lakierze, więc to są rzeczy, o których trzeba wspomnieć, bo Cena to jedno, ale na tą cenę składa się coś. I w momencie, jak ja powiem, że 130 tysięcy, ale da się kupić za stówę. Ja wiem, że da się kupić za stówę, ale da się kupić. Zawsze będzie coś. Albo będzie słabo wyposażony, albo będzie powypadkowy, albo będzie ze Stanów Zjednoczonych i tak dalej. No, ja mówię pod kątem samochodów bezwypadkowych, z czystą historią, z fajnie wyposażonych, z niskim przebiegiem. Jeśli takiego samochodu szukacie, to jak najbardziej możecie uderzać w link w komentarzu dadaauto.pl. My się takimi samochodami zajmujemy. Być może nie są najtańsze, ale są po prostu dobre. Zrobimy sobie takie przyspieszenie od 0 do 100 powiedzmy. Oj, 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 oj. Ale wysoko trzyma obroty. Dobra, no w miarę to przyspiesza. Nie ma jakieś, nie ma te przyspieszenie nie jest jakieś spektakularne, trzeba to oczywiście przyznać. Aczkolwiek wydaje mi się, że jak na 1.5 silnik w takim samochodzie całkiem spoko, całkiem przyjemnie. Zrobimy sobie jeszcze raz z rolki, ze względu na to, że ten wyjazd od zera, no niestety nie mamy pogody, która na to pozwala. Poza tym mamy napęd na ośkę, więc gdzieś tam może się te koło delikatnie uślizgnąć. No i co? I przyspieszamy. I wyprzedzamy sobie, załóżmy, tira, tak? Wyprzedzam sobie tira. Okej, dobra, dobra. Przyspiesza fajnie, ale trzyma te obroty do samego końca. Ojej, on już nie umie, on już nie umie, ale on jeszcze jedzie. Bardzo wysoko trzyma obroty. I co? I wjeżdżamy sobie w zakręt. No i fajnie, no te zawieszenie, no zobaczcie, znowu mamy coś za coś, tak? Czyli na nierównościach mamy twardo, ale w momencie jak wchodzimy w zakręt, to my nawet nie czujemy, żeby ten samochód się ugiął, więc no tu znowu na plus. Przechodzimy do SOA, czyli subiektywnej skali ocen Arcziego. Mam tutaj ściągę, ponieważ jest to pierwszy raz. W naszej skali ocen będziemy brali pod uwagę 5 rzeczy. Jest to ekonomia, ergonomia, estetyka, osiągi i kultura pracy. Pod kulturą pracy rozumiem coś takiego jak praca silnika i zawieszenia. W każdym punkcie możemy zebrać od 0 do 10 punktów i później wyciągniemy sobie tę średnią, zrobimy sobie taką listę, gdzie będziemy umieszczać te samochody na jakiejś liście bądź coś takiego. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać w praktyce.
Ranking.
A więc tak, zaczynamy od ekonomii. No i tutaj już bym powiedział, że to raczej będzie niska ocena ze względu na to, że raczej myślałem, że to będzie mniejsze spalanie, bo to już jest około 8 litrów. W przypadku silników dwulitrowych TFSI to nawet jest około 10 litrów, więc tutaj dałbym takie 3 na 10. Ekonomia, więc ekonomię oceniamy sobie na trójeczkę. Wydaje mi się, że to jest no po prostu słaba ocena i raczej no damy nie no, z czwórką będę się źle czuł. 3,5. Ergonomia. Bierzemy pod uwagę to, że jest to Q3, więc nie wymagamy tego, żeby tego miejsca tutaj było niesamowicie dużo. My oceniamy sobie w dniu dzisiejszym zwykłą wersję, nie oceniamy Sportbacka. W Sportbacku na pewno by ta opinia była słabsza, ta ocena byłaby słabsza. Tutaj pod względem ergonomii, no to tak, mamy mały bagażnik, mamy dosyć sporo miejsca z tyłu, mamy fajny komfort z przodu, więc trochę bym powyżej średniej dał i tutaj dałbym takie 6 na 10. 6,5 na 10. Estetyka. Kurczę, szczerze powiedziawszy, gdyby te listwy były zastąpione jeszcze jakimś szczotkowanym aluminium i tutaj kilka takich zabiegów gdzieś tam bym dodał, no to na pewno ta ocena byłaby jeszcze wyższa. Aczkolwiek podoba mi się zabieg z klamkami, podoba mi się ambiente. Generalnie samochód wygląda ładnie, z zewnątrz wygląda świetnie i moim zdaniem tutaj tą estetykę oceniłbym wysoko mimo wszystko, więc dałbym takie 7 na 10. Osiągi. Mamy silnik 1.5. Gdybyśmy mieli ten RSQ3, to oczywiście to będzie dużo bardziej zapierdzielać. W naszym przypadku mamy 1.5. Dosyć to fajnie idzie, aczkolwiek przy przyspieszaniu bardzo wysoko trzyma obroty, żeby w jakiś sposób tam to, nie wiem, nadrobić. Tutaj raczej dałbym takie 5 na 10. Kultura pracy. Pod względem silnika super, pod względem skrzyni super, pod względem zawieszenia spoko, jak chodzi o trzymanie w zakrętach, ale znowu bardzo duży minus, jak chodzi o taką jazdę po nierównościach i tutaj raczej oceniłbym to takie 6 na 10. Średnią ocenę w przypadku tego egzemplarza wyszła nam 5,6.
Słabo.
Dosyć słabo. <laughs> Okej, dobra. Wydaje mi się, że powinno to być jednak trochę wyżej, ale dobra. No, Tak wyszło.
Nie, tak wyszło.
Zobaczymy, jak wyjdzie przy kolejnych samochodach. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do kolejnych. Subskrybuj, daj lajka, daj komentarz. Siemanko, cześć.